Hi, hello, witam was kochani bardzo serdecznie w buildzie na kanale. Jak widzicie, build. Trochę nietypowo, ale trochę jakby każdy się tego spodziewał, bo jakby często robię te buildy. <laughs> Ale dalej nie uważam się za budowniczego. Ale tak, jest build. Oczywiście jest to build z rancha. Tak, dalej mam tą wcześniejszą wersję, za którą bardzo dziękuję Electronic Arts. Pamiętajcie, że to nie jest ostateczna wersja, ta, którą widzicie, ta, która jest już jakby u was w grze, jest już ostateczna, <laughs> więc na spokojnie, jak to są jakieś błędy, to spokojnie. Dodatkowo mam dla was jeszcze konkurs, słuchajcie, ale to pod koniec tego materiału wam trochę opowiem więcej o tym konkursie. A teraz popowiadam wam o domku. Domek zbudowałem jakiś czas temu już, co prawda, więc czy pamiętam wszystko? Chyba nie. <laughs> Ale ogólnie to jest bardziej takie trochę nowoczesne ranczo, trochę nie, takie pół na pół, taka mieszanka. Chciałem zobaczyć ogólnie, jak się da wykorzystać ten tutaj nowy dodatek. Jak zapewne wiecie, ta wersja, którą ja tutaj posiadam, jest jeszcze bez jakby innych dodatków, więc tutaj to było takie trochę utrudnienie, bo jak dobrze kojarzycie, ja w buildach uwielbiam używać każdego możliwego dodatku, nawet jakaś pierdoła, nie wiem, z batu czy coś, ja i tak jej użyję. Więc no to jest taka moja rzecz, ale no. I tak, tutaj planuję oczywiście pomieszczenia. Okna jeszcze oczywiście standardowo, bo tylko z przodu dałem, czemu by nie. I tak, trochę tutaj jest takiego mocno przeszklonego. Właśnie ten salon bardziej, bo tam będzie salon i jadalnia, to to jest przeszklone. Akurat mi się podoba, jak to jest tak przeszklone, takie wiecie, właśnie takie trochę modern się z tego zrobiło. No później troszeczkę w inną stronę poleciałem, ale no. No i tutaj oczywiście taka mała stajenka, chyba, nie wiem jak to szczerze mówiąc nazwać, no bo z jednej strony jest to taka zagroda dla koni, o, może tak, tak będzie najłatwiej, no. I tak, tutaj pomalowałem sufit, oczywiście w całości domu zapomniałem, nie? Ale jakby spokojnie w galerii jak już będzie, to już będzie z <laughs> pomalowanym sufitem. Bo oczywiście jest ta możliwość, ale czy Tobiasz będzie z niej korzystał? Kilka razy tak. <laughs> Kilka razy. Ale jakoś często nie będę raczej z niej korzystał. No i tak, tutaj raczej właśnie starałem się, tak jak mówię, zobaczyć, co mogę zrobić z tym dodatkiem. Nie próbowałem jakoś tak nie wiadomo jak bardzo, nie wiem, iść w jakiś konkretny styl. To jest totalna mieszanka różnych styli.
Więc tutaj no, nie spodziewajcie się wow. Chociaż że ja wam muszę przyznać, że ja jestem dumny z tego domku. Naprawdę mi się podoba i aż jestem w szoku, bo nie sądziłem, że uda mi się coś fajnego zrobić z tym dodatkiem, no szczególnie, że ja nie jestem jakimś tam budowniczym. O, i tam nie wiem, czy widzieliście przed chwilą, ale znalazłem jednorożca w debugu, więc to było trochę dziwne. O tym sobie jeszcze w przyszłości pogadamy na pewno. No i tak, starałem się wykorzystać też właśnie i debuga, jakieś tam obiekty z debuga i ogólnie grę. Tak, to jakieś beczki, nie beczki. Samochód też oczywiście musi być, no jak żeby inaczej. I tak, tu też stwierdziłem, że jednak chcę dać gdzieś to do wina. Przepraszam, do nektarów, do wytwarzania nektarów. Więc też ostatecznie tam w rogu, teraz widzicie takie drzewa, ostatecznie to zmieniłem. Pozbyłem się tamtego dużego drzewa i tam zrobiłem taką szopkę, gdzie jest tylko to urządzenie do nektarów. O, tu jakieś tam, wiecie, duperele, nie duperele. <laughs> Ogólnie naprawdę, no, ja nie wyjdę z podziwu tego, jak mi się to udało. O właśnie, o tym wam mówiłem, że tutaj to usunę. I tu zrobiłem taką fajną szopkę. Mi się podoba, bo jest taka właśnie, no, szopka. Szopka jak szopka. <laughs> Jak chcecie oczywiście, jeżeli będzie wam się podobało to na tyle, że będziecie, nie wiem, pobierzecie to i będziecie tam grać, to możecie oczywiście tą szopkę sobie zmienić, nie wiem, na coś innego, nie wiem, cokolwiek, <laughs> tak naprawdę. No i oczywiście tutaj do nektarów pododawałem też, to jakieś skrzynie, nie skrzynie. I tutaj szukałem jednej rzeczy, którą wiem, że miałem. W sensie wiem, że jest gdzieś w grze, ale okazało się, że to nie jest w grze tej, tylko w pełnym dodatku, znaczy w pełnej kolekcji, gdzie tam jest właśnie coś takiego, taki złożony parasol. Chciałem to gdzieś tutaj dać. No niestety okazało się, że tego nie ma, więc to jest z jakiegoś dodatku, nawet nie wiem z jakiego, tak szczerze mówiąc. No i tu też sobie poszperałem ogólnie w tym debugu, bo w sumie wcześniej jakoś tak za bardzo nic tu nie patrzyłem. No i teraz sobie pozwoliłem popatrzeć. No i też troszkę cegły tutaj dodałem. Cegły? No, takiego kamienia bardziej w sumie.
No i zabieramy się za jakby meblowanie tego domku. Tu totalnie, tu szedłem w ten styl, który dał mi dodatek. <laughs> Z początku właśnie, tak jak mówię, chciałem bardziej tak nowocześnie polecieć, ale te obiekty, chciałem się pobawić właśnie tymi obiektami, więc stwierdziłem, dobra, niech będzie tak jak jest. Tak czy inaczej starałem się jakoś tam kolorystycznie to wszystko fajnie zrobić, jakby w biel szedłem i ten brąz. Kuchnia odbiega totalnie od tego wszystkiego. O, i tu mi się podoba to, co zaraz zrobię z tym kominkiem, bo jak kojarzycie poprzednie moje jakieś tam, nie wiem, filmy, to wiecie, że brakuje mi jakby slota na telewizor. Zrobiłem to, słuchajcie, po prostu usunąłem ścianę z tyłu. O, i zobaczcie, i teraz dałem telewizor. Ha? Ha? Nie wiem, czy to jest funkcjonalne oczywiście, jakby nie sprawdzałem <laughs> tego. Ale wydaje mi się, że powinno być funkcjonalne, to nie są jakby Simsy 2, ten telewizor tutaj raczej nie spadnie, więc na spokojnie możecie tego używać. I tak, no jakiś taki przedsionek, nie przedsionek, jadalnia jest. Ogólnie jest to spory dom, tak naprawdę. Jeżeli nawet byście chcieli, to możecie go trochę przerobić na to, żeby na przykład więcej simów tutaj umieścić. No bo ja tak zrobiłem tak, że docelowo to jest w ogóle jest łóżko piętrowe w pokoju małym, a w dużym w sypialni jest znowu podwójne łóżko, tak, i dla niemowlaka. Dla niemowlaka jest łóżeczko, więc tak, więc można sobie tam, wiecie, pomyśleć. Możecie też dać piętro, no to jakby będzie w galerii, to już sobie róbcie co chcecie. Jakby ja wam nie zabraniam. Oczywiście. Ogólnie co do dodatku, ciężko, ciężko stwierdzić, bo ogólnie rozgrywka mi się naprawdę bardzo podoba. Naprawdę jestem zadowolony, szczególnie, że ja nie jestem jakimś tam koniarzem, jakby ja w ogóle, ja byłem z tych osób, które mówiły, po co konie w czwórce? Jakby po co to komu? Jakby rozumiem osoby, które oczywiście chciały te konie, tak, no bo są jakby, ja totalnie chciałem koty i psy, jakby bez tego no, musi to być, no i pory roku, tak, no ale są ludzie, którzy na przykład właśnie chcieliby konie, tak, no i teraz mogą mieć tą możliwość. Jeżeli chodzi o konie, bardzo fajnie mi się nimi gra. Naprawdę, tu aż jestem w szoku. Nowe miasto jest bardzo super do nich przystosowane, właśnie ze względu na to, że ma jakby te... Po mieście są porozstawiane te takie przeszkody, te beczki, że można trenować te konie.
Więc to mi się bardzo podoba. Oczywiście w innych jakby światach trzeba, wiecie, jakby na dużą parcelę się po prostu wprowadzić. Ale tak to na spokojnie tamten koń też przeżyje. Wiem, że w San Myshuno nie może, no bo nie mogą wchodzić do bloków. <laughs> Nie dziwi mnie to, zupełnie mnie to nie dziwi. Ale ogólnie jest spoko. Czy to dodatek? Tu ciężko stwierdzić. Tu naprawdę ciężko mi stwierdzić, czy to mógł faktycznie być dodatek, czy nie mogliby zrobić z tego pakietu rozgrywki. No to jakby nie wiem, na jakiej podstawie działa to, wiecie, u twórców, czy nie wiem, czy dlatego to zrobili dodatkiem, bo jakby, nie wiem, tam ileś wydali na produkcję pieniędzy, nie wiem, czy ciężko mi to stwierdzić. No i też nie jestem przekonany, czy to miało być dodatkiem, czy nie. Czy to mógłby być na przykład pakiet rozgrywki. Naprawdę ciężko mi stwierdzić. Wydaje mi się, że pakiet rozgrywki byłby ok i no, chyba tak, a no nie wiem, no ciężko mi stwierdzić, jakby to zostawiam wam do decyzji. Jakby macie teraz multum, multum, multum różnych filmów, nie tylko od polskich twórców, ale też od zagranicznych. Więc to jakby oglądajcie, jeżeli nie jesteście pewni, oglądajcie, to się jakby wyklaruje wam, czy jakby chcecie kupić ten dodatek, tak? No bo to wiadomo, to są wasze pieniądze, więc to wy powinniście decydować. <laughs> Ale jeżeli lubicie konie tak jak ja lubię koty, to tak, to kupcie, to wam mogę od razu powiedzieć, kupcie, zdecydowanie. I miasto też jest ładne. No i moi drodzy, zbliżamy się powoli do końca tego całego filmu, więc przyszedł czas na konkurs. Słuchajcie, oczywiście do wygrania jest The Sims 4 Ranczo na PC, jak coś. Na PC, więc tutaj niestety przepraszam was konsolowi gracze, nie tym razem. Ale kiedyś może zrobię coś specjalnie dla konsolowych graczy. No i co? Oczywiście musicie zasubskrybować ten kanał i dać łapkę w górę pod tym filmem. I w komentarzu musicie zostawić jeszcze oczywiście jakby napisać, który z miastowych powinien waszym zdaniem mieć konia i oczywiście napisać dlaczego. Nie wiem, na przykład Bella Ćwir, bo może jakby uciec kosmitom na koniu. Coś takiego. Zdajcie się na swoją kreatywność. <laughs> I w komentarzu zostawcie też, nie wiem, maila do siebie, czy nie wiem, swojego Instagrama, czy nie wiem, TikToka, Twittera, Facebooka, cokolwiek, gdzie będę mógł się z wami skontaktować, żebym miał jak wam przekazać ten kod. No nie. I to byłoby na tyle. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego filmu. Buziole dla was i dla EA za dostęp do gry. Pamiętajcie, że to jest przedwczesna wersja i mogą występować błędy na tym filmie. I co? Zapraszam was na moje social media, które są podane w opisie. Dziękuję wam za oglądanie i do następnego. Bye!